Nie dobra chłopaki, jeszcze trzeba troszeczkę, ale potem już...
Przygotowuję się psychicznie już do tego.
No nie, potem trzeba zapierdalać już niby, nie?
No tak, będziesz nosił ciężki sprzęt.
Ja?
No.
No ty jesteś statystą, nie? Ty jesteś ten, Łukasz.
To który rapuje w końcu? Ej, któryś z was?
No ustaliliśmy, że on, że on rapuje.
Wy wyglądacie jak ten.
Nie no, zobacz, on ma kaptur.
Ej, a jakbyśmy wam odpalili beat...
Bo to jest grupa muzyczna.
A nie, no nie ściągaj teraz.
No, no, stary, zobacz, zobacz. Ej, odpalimy wam beat, zobaczymy, który lepiej freestyluje.
No już mu nie jest smutno po obiektywie.
Ale to ja tak...
Już doprawił.
No, już wypierdolone mam. Taka nagroda. Może nie mam obiektywu, ale będę napierdolony choć piętnaście minut. Nie no, na serwis go wyślę po prostu jutro i będzie, nie?
Za to, żeby raper kiedyś się znalazł.
Żeśmy go znaleźli.
Żeby się któryś w końcu przyznał.
Żeby chociaż do dwudziestej był.
Nie, nie.
Filip, Filip, a jak ty się mi przeciążysz przed klipem, to co to będzie?
Słuchaj.
Nie będziesz mógł unieść ciężaru klipu, który się dzieje.
Ty myślisz... Ty myślisz, że ja wam płacę, żeby przez jeden dzień nie być najważniejszy? Jakby sorry.
Chłopo mi się wydaje, że urodziny dzisiaj ma, kurwa, nie klip.
Dobra, teraz wyciągamy najcięższą rzecz, czyli walizkę z ciuchami szafera.
W ogóle jeszcze jakiś ziomek Oskara dopiero przyjeżdża i też będzie spał dzisiaj.
A musisz jedną, nie? Jedną łapą.
Nie no, tyle nie ma. No, mamy czas rano, ogarniemy, ogarniemy.
No musi ze mną jechać.
Powiedz mi, szaferski, na chuj ty tyle ciuchów brałeś?
O kurde.
No wiesz co, to, but, to akurat jest tylko z butami, ciuchy tutaj, nie?
Aha, okej. Zajebiście, kurwa, moje plecy padną, stary po tym. Kurwa, jest spokojnie, ej! No tak. Z tym może być gorzej. Co?
Co robi, co robi?
No.
Nie spróbuję. Nawet nie wiem, czy trzeba biec. Co my z plusem?
Nie, nie, no to tak możemy zrobić, że ktoś to wniesie, kurwa, ze mną.
I co, we dwóch to bierzemy tego? Tak, cyk, pyk. No nie odłóż rzeczy, no spokojnie, spokojnie.
Nie no chuj. Stary.
Musisz, nie? To jest te, ten męski instynkt, trzeba na raz. Dobra.
Teraz kładziemy na razie.
Dobra.
Pierdolnięci są.
O kurde. Ej, dawaj, weźmy to po prostu tak.
No ty pierdolnięty, tu jest za dużo dziur, stary, masz piwo na tym.
Nie, nie, czekaj, nie, wiesz co? Nie, nie. Lepiej będzie tam chwycić, bo będzie równo.
Nie, nie to piwo.
Odłóż te rzeczy, kurwa.
Tak. No i teraz.
Uważajcie na piwo.
Chuj, ale... Dobra.
Podołali.
Let's go!
Cię szukaj.
No ja wiem, tylko że to jest takie ten...
Trochę obr obróć na boczek szapeczkę.
Czekaj, ja wiem po jednym tym. Bo jedną rzecz dodałem na koniec, na samym początku i to powinna być ta wersja, a jak nie, no to... <laughs> Liczymy, że Max jest w studiu. <laughs> Jedyn, jedyne pytanie, jakie mnie wkurwia, to że właśnie ten... No, że ludzie pytają, czy sam piszesz tekst, to ja zawsze muszę tak, samemu, nie, wiesz, jakby...
On nawet nie wie, co znaczy, że ziomek podaje mi splifa, nie?
Ja wiesz co, bo ja... No bo ja, ja kiepski z angielskiego zawsze byłem, nie?
On myśli, że chodzi o gierkę komputerową, nie?
Nie na mnie, nie na mnie, no tu!
Tutaj nagrywaj tą kratę, jak ogolił, tej! Ej, ale fajny. Ale ma kurwa ten pepek.
Nigdy nie miałem, nigdy nie miałem lepszego brzucha.
Pogoda do chuja, nie? Idź do chuja.
Nie no, w sensie jakby ja naprawdę, ja wierzę, że my to skończymy dzisiaj, tylko po prostu ja się boję, że wiesz, ludzie wkurwieni, pogoda chujowa.
Ale widzisz człowieka sukcesu, dzwonisz, bądź dzisiaj, dobra.
No i, no i o to chodzi, nie?
Jeszcze zdążył przed...
Nie, bo chłopaki wiedzą co robią, my też wiemy co robimy, to jest kurwa fajnie, naprawdę, to jest fajną rzecz zrobimy, nie? Tylko po prostu musimy jeszcze chwilę poczekać z tą pogodą.
Ty nawet nie wiecie co ja kurwa robiłem, nie? Jak do was wszedłem.
Co, ruchy były jakieś?
No stary, na to wchodziłem kurwa ścieżką do góry.
Siema.
Hello.
Patrz.
I w momencie, w którym...
O Jezus.
E, kurwa,
Kurwa, tak będzie świetnie.
Kurwa! Piwko uderzyłeś do pana rapera.
Eee, nie, tylko nie
Ale nie przewróciło się, chill stary.
Kurwa, już się przestraszyłem.
Patrz to.
Ja pierdolę, ty, ja z nim mieszkam, babcia, nie? Wyobrażasz sobie to, co tu się dzieje?
Babcia nie uwierzy, stary.
Babcia nie wierzy, babcia, zobacz co się dzieje.
Co to kurwa jest?
Tego nie muszę tłumaczyć, albo to rozumiesz, albo masz to w dupie.
Ja ci podaję piwko, jak wracasz.
Więcej piwa.
Nie, dobra, dobra, no, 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 ale jak z, ryka, jak z rykami to robisz, to jest git, jakby.
Dobra, spróbuję, dobra.
Dobra.
No. Czekaj, to jeszcze raz, jeszcze raz.
To ma noktowizor.
Wiem, wiem.
Ja pierdolę.
Pokaż mi. Wow, ale się dzieje tam.
Z akumulatora, tego nie przeniesiesz. No, tego nie przeniesiesz. Nie, stary, bo to jest cały czas pod prąd podłączone, nie?
Man.
Bo kolega jest nowy, wiesz?
Jak się nazywasz? Igor. Igor. Dla Igora.
To dla Igora
Masz taki z uśmieszkiem, proszę bardzo.
Pierwszy autograf w życiu.
A i długopis jeszcze, proszę. Proszę bardzo.
Petki, petki wyjebałem. Sorry, bo podskoczyłem i mi tu z kieszeni.
Dobra, fajnie. Dobra, zmieniam obiektyw jeszcze raz to i możemy...
Pokaż mi ten
Najpierw kurwa zjedzmy, proszę.
Dobra,
O, tak.
Pokurwi.
Dobrze mówisz.
Pokurwi mnie, jestem tak głodny. Dawno nie byłem tak głodny, jak dzisiaj jestem.
Oj, pan Gwiazdor.
Stoi stary.
Gdzie?
No.
Nasza gwiazda już nie może.
No, on już sobie nie radzi po prostu.
Zmęczenie, godziny nagrywki, tygodnie planowania.
Się zastanawiam, co ten, co, co jutro będzie, kurwa. Jak jeszcze, to będzie już dosłownie cały czas melanż.
Jutro już będzie ciężej, ale słuchaj,
Na mojej walce kurwa szczęście.
No bawisz się
nie ma
Zmęczenie, tego nie planowałem.
Okej.
Coś tam się kurwa
Ale po prostu trzeba liczyć, że faktycznie one po prostu zostały spożytkowane tak jak to Ja jestem dumny, jak
Rozgrzewajcie się, bo będziecie biegać, nie?
Dobra, ale...
W sensie...
Ale slow go bieg jest.
No jakby, tak byście chcieli, a nie mogli.
No
Tak. Za każdą minutę spóźnienia stówka do wypłaty.
Nie mów tu nie, no tak nie mów.
Dobra, to pięćdziesiąt.
No nie, no tak.
dwadzieścia pięć.
Daj mi spokój.
Nie, bo my, my wczoraj obudniową dniówkę jakby godzinową zrobiliśmy, nie? Więc teraz lecimy nad godzina, sto dwadzieścia pięć procent, nie?
Jeszcze deszcz padał.
No, no, prasa w złych warunkach. sto pięćdziesiąt.
Ale go udupiłeś teraz! Ej, bo zaraz żadnego klipu nie będzie.
Ej, on kurwa, on chce nam siano zabrać, a sam pije Red Bulla, nie? Mógłby się kurwa Engina napić, a pije Red Bulla.
Ukradłem go akurat. Ja planuję się przewrócić jakby jak bonus na pijace, nie? Jakby czy to czy potrzebujemy tego?
Nie planujesz, ale to się i tak wydarzy, nie?
Czy potrzebujemy? Ej, ej, ej. Nie no, mi zależy, wiecie, żebyśmy mieli dobrą atmosferę między sobą, nie?
Ale między nami nie może być
Ogólnie, ogólnie chodzi o to, chodzi o to, że my jesteśmy prawdziwą rodziną. To nie jest tak, że to jest współpraca, jakby pieniądze, cokolwiek. Prawda jest taka, prawda jest taka, że oni nawet nie oczekują, że ja cokolwiek im za to zapłacę.
Teraz uwaga, bo jeżeli się będziesz ruszał za bardzo, jak będziemy montować, to ta część leci ci w dupę, nie? I to tak poważnie teraz mówię, bo to musi iść tak, że idealnie nad twoim paskiem będzie, nie? No. Dobra, i serio, teraz ja nie wiem, czy jak tego nie dociągnę w dół, to nie pójdzie.
Dobra, ej, ma to będzie porządnie zapięte. Ej, ale powiem, to jest że te plany zaczynają mi się podobać, nie?
tak.
Bo jakby wiesz, troszkę, troszkę sobie imprezujesz, robisz głupoty na myśli do trzeciej, jeszcze możesz powiedzieć, że ty w robocie byłem.
Trzeba, trzeba to, bo trzeba to będzie jakoś dostosować. Dobra, spróbuj teraz. No czekaj, kamera!
Ej, luj,
Ej, gdzie spierdalasz?
Czy się zgadzamy?
To jest właśnie ta braterska miłość. Ej, szaferski, ale jak to, ale jak tak robisz, to ja wtedy likuję to zdjęcie.
Jakie?
To nie jestem ja. Szczerze? Ej, to jest, a ja to jest A I, to jest A I, nie?
Likujemy zdjęcie.
Szafer leci w chuja.
Nie pa...
Chuja zabrał nas tu o dwudziestej trzydzieści.
Tylko po to, żeby była dwudziesta druga.
dwudziesta druga. Stoimy kurwa w miejscu, jesteśmy w ciemnej dupie. Robi się coraz ciemniej. Teraz nic nie nagramy.
O to chodziło.
Tyle.
Tyle.
I chuj mu w dupę.
Ząb cały?
No mam, cały jest metalowy.
Powiedz! Ej, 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 ej!
Dzwonimy do rodziców.
Dobra, daj beat, szafer, daj beat.
Nie, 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 nie. Dzwonimy do rodziców.
I go trzeba wyrzucić z kolonii teraz.
Z kolonii, tak.
Pierwsze ostrzeżenie. Żółta kartka to jest.
Boże, on Naturę dwa tysiące zna.
No, moja była, porwała mi koszulkę tak, że zrobiła z tego customa, jakbym miał szedł na zakupy do Kauflanda, mogę sobie rzeczy spakować.
Nie.
Miałem koszulkę na sobie na dwa tysiące.
Boże,
No.
Miałem spinę z byłą toksyczną, ona do mnie podchodzi, nie? I tak o, co ty? Ja mówię, o nie, koszulkę mi porwałaś, nie?
Gdzie ty byłeś?
Gdzie ja byłem, kurwa, podjechałem?
Przesłuchanie, przesłuchanie.
No to sytuacja wyglądała tak, że wróciłem do domu, słuchaj mnie. No. I ojciec do mnie jeszcze dzwonił.
Zadzwonił.
Tak, i problem miał.
Jaki miał problem?
No problem miał taki zasadniczo, że kurwa, że...
no.
Że chuja.
Ogólny problem.
Nie, współczuję ci.
Ze starym gadałem.
Współczuję ci.
Telefon.
Uścisk ręki.
Bo się rozpruł i o ten telefon, kurwa, ostatnio i o jakieś tam pierdoły.
I dlatego cię nie było przez cztery godziny? Czy trzy? Jakby dwie, no dwie, trzy na
Jak, jak my byliśmy
Przyszła gwiazda i się pruje, kurwa, bo się lekko spóźnił.
Skurwysyn. Wiesz, na co zasługujesz?
No. Oj, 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 oj.
Na to zasługujesz, stary.
Kto ma kajdanki?
Zrób to na tym, na ten, bo to są ten, rzeczy, o których oni nie wiedzą, ale musisz to zrobić na tym. Na, na, na backstage'u. Nie podchodź do mnie, szaferski, kurwa.
To chodź, chodź, odejdziemy, odejdziemy jeszcze.
Paj, normalnie. Dzisiaj... Dzisiaj nie ma, moi drodzy, miękkiej gry. Dzisiaj nakurwiamy, moi drodzy.
O Jezus Maria.
Dzisiaj nakurwiamy i generalnie to wszystko jest dzisiaj przeznaczone na alkohol. I czy to źle skończę dzisiaj? Zdecydowanie tak. Yy, czy będę jadł w tym miesiącu? Nie, nie będę wtedy jadł. Będę, kurwa, na suchym makaronie i chuj. Nie podchodź do mnie.
Dobra.
Nie podchodź do mnie.
Nie podchodź.
Chciałem, chciałem podziękować ogólnie.
Aha, a to możesz. Jasne, stary.
No co, nie no, ogólnie szafer w porządku chłopak. Czasami o drugiej, trzeciej tam wiesz, ja próbuję zasnąć, a on ziomo podaje mi splifa, nie wiem który to już. Ja mówię, kurwa stary,
To za pięć lat będzie w filmie o szaferze, nie? Ta scena konkretna, kurwa.
Będzie,
No. Ej, no wczoraj ten, wczoraj gadaliśmy z, z szaferem w aucie, Szafer już taki wyjebany w chuj i on się pyta, no i jak się nazywa to od ten, od fot i tak dalej, bo kurwa...
Stary, on dzisiaj rano się pytał.
No bo cały czas nie mogę zapamiętać, nie?
My dzisiaj rano się... Ja się dzisiaj...
A my najpierw mówimy tak z Michałem, najpierw, że Wiktoria, potem, że Weronika, potem kurwa Robert mówi, że Wiktoria, my mówimy nie, źle mówisz Weronika, nie? I już sami kurwa nie wiedzą.
Stary, my się obudziliśmy dzisiaj o trzynastej, on tak. Ty, a ta dziewczyna co z kamerą była, nie? Ona spoko w chuj, ale Weronika, Wiktoria, kurwa nie pamiętam. Zacznijmy od tego, że dwa dni ostatnie były tak zajebiste, że właśnie podszli, podeszliśmy tutaj nagrać setkę i co znalazłem? Pięć groszy na szczęście.
O, damn.
Pięć groszy na szczęście, tak jak że sto, yy, Filipowi tutaj yy, daruję.
No Filipa nie ma. Ale
Jak najlepszą sprzedaż, jak najlepsze nagrania tego, żeby wyszło, żeby ludzie się jarali, tak jak to wyszło, zobacz. Policja jeździ, sprawdza tramwaje, ludzie cali chodzą, mówią, co się dzieje, a pierdolę, szafer kręci klip.
dużo się dzieje.
Ludzie chodzą, zobacz, jaki tłum idzie na koncert, to powolutku się zbiera, to powolutku się zbiera.
Wow.
Just, just in time, jakbyś była spedytorem, byś wiedziała, o co chodzi.